Tutaj jeszcze przypuszczalnie będą jakieś stoiska typu, typu, typu jakieś szybkie bary, a ta część będzie przeznaczona na część jakby konsumpcyjną. Oczywiście to ustawienie, jak widzicie Państwo, jest dość przypadkowe na razie, ponieważ, ponieważ trwa, trwają procedury z wyłanianiem ajentów, którzy, którzy przejmą te, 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 te strefy. Tu mamy tak zwaną strefę kolejkowania. Tam na końcu jeszcze nie jest zamontowane, będzie zamontowane stoisko do weryfikacji kart pokładowych z takim kołowrotkiem, który będzie zliczał jakby pasażerów wchodzących, a to to jest po prostu, żeby uporządkować ruch pasażerów do poszczególnych stanowisk. To, ta strefa to jest strefa, która jest jakby na każdym lotnisku stre-, takim wąskim gardłem. Czyli inaczej mówiąc, kontrola bezpieczeństwa. Kontrola bezpieczeństwa, która w zależności od sytuacji na świecie, jak Państwo sami na pewno znacie z doświadczenia, w różny sposób, w różnym okresie czasu wygląda, prawda? Jest jakiś zamach, natychmiast ta kontrola staje się bardziej szczegółowa, dłuższa i tak dalej. Później następuje taki okres wyciszenia, wtedy ta kontrola jakby wraca do, do normalności. No niestety taki mamy świat. I tu przechodzimy przez bramki wykrywające metale i dalej, natomiast nasz bagaż podręczny jest, przechodzi przez urządzenia skanujące, czyli urządzenia R T G. Na drugą stronę oczywiście zdarza się też kontrola manualna przez służby ochrony. I dalej kierujemy się do strefy już tak zwanej strefy sterylnej, za tymi roletami, która się znajduje. Tam przy tych wejściach są takie słupki, widzicie Państwo, po dwóch stronach. To są bramki tak zwane radiometryczne do wykrywania, do wykrywania materiałów radioaktywnych.